<laughs> Jack Wallside.
Jacek Ściemnostronny.
Bob Combine.
No siema.
<laughs> Nie no, ładnie się przywitaj.
No ale jak mam się... Nie, bo wiem, z kim będę k***a zaraz grał. Wiem, kto będzie na moja, więc nie będę miły.
<laughs> A zatem siemano, z tej strony KS, a dzisiaj ze mną jest gość specjalny.
Raskal.
I
Będziemy patrzeć, jak amerykański śmieć kręci robi kurwa fikoły na... kręcioły na murawie przed moją bramką.
będziemy przyprawiali Raskala o PTSD Erikiem Eaglem. Generalnie, jeśli ktoś by nie kojarzył albo nie widział w tytule, gra nazywa się Inazuma Eleven Victory Road. Jest to otwarta beta i każdy może sobie zagrać. Jak widać, level diff jest całkiem spory, ja gram 12 levelem, Raskal gra 18, także może być zabawnie. I jest i on.
Ale ma jednego bardzo... A chyba zobaczycie zresztą.
<laughs> Spoilerujesz, spoilerujesz, ale Erik Eagle ma piękny numer na plecach. Sweeping Win, dobra. A ty co tutaj masz? Sweeping Win. No dobra.
No dawaj.
Erik Eagle z jego pięknym numerem. No i lecimy, rozpoczynamy od wykopu. Ty, dobra, Krecior to przyjął. No to co? O nie. Dobra, spróbujemy to utrzymać. Fuck. A, zablokowany. Dobra, laga do Erika. Czy się uda? Udało się! I laga do Erika i lecimy!
No, no i patrzcie, no i się kurwa na to, co nienawidzę.
Spinning shot na sam początek gry. I sam Gook jest combustion catch. No ale ajajaj, nie <laughs> wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze.
Już połowa wytrzymałości przez tego śmiecia amerykańskiego.
<laughs>
No trzymajcie mnie, kurwa.
O, zablokowany!
Jeszcze...
Kevin Dragonfly został zablokowany i laga do Erika. Albo i nie, dobra, nie ma co, laga do Erika. Czy przejdzie obok Kasla? Nie, dał radę zablokować to. Aitor Cazador jednak wchodzi bridge! Shadow Bridge ze strony Erika i to jest pierwsza bramka <laughs> dla Inazumy Japan. O nie, <laughs> o nie, to jest wyrzut z autu dla drużyny Inazumy Japan.
Aha. No.
Czekaj, ty w sumie, czekaj, jaką ty masz drużynę? Zapomniałem, jakie to jest logo.
National Champs.
O kurde, Kevin zablokował Janusza. I Bajlong pędzi na naszą połowę. Pora zablokować, podaję do Zanarka, może się uda. Suzanne Hartland? Suzette Hartland? Coś takiego. No nie, i popisowy strzał. Disaster Strike w wykonaniu Zanarka. Uwaga. Jak wygląda? No nie wygląda to dobrze.
Pora na taktykę. Seymour Hillman popisuje się niesamowitą taktyką. Płomienna forteca i zatem jest i popisowa technika bramkarska. Wormhole. Co daje nam oszałamiające 800 punktów obrony. Strzał nie zrobił na bramkarzu żadnego wrażenia. Podanie do obrońcy, no i standardowo laga do Erika, <laughs> który już składa się do strzału. Jest przyłożenie i strzał! Piłka wpada prosto w ręce bramkarza, jednak widać, że wywarło to na nim spore wrażenie. Uwaga, czy Erikowi Eagle uda się utrzymać piłkę? Udało się! Erikowi Eagle udało się utrzymać piłkę, składa się do kolejnego strzału i poprawia! Niestety, Sauguk użył swojej specjalnej techniki i strzał raczej nie wejdzie. Jednak ciągle pozostawia swoje ślady na wytrzymałości bramkarza. O kurde, mam tutaj kogoś? Goker, bierz to, jest! Laga do Erika. I lecimy! Erik Eagle składa się do kolejnego strzału. Ignoruje kompletnie bramkarza, obrońcę też ignoruje, wszystkich ignoruje. Erik Eagle ma wyrąbane, on po prostu przyszedł tutaj, żeby wygrać. On zabiera gol za golem. On ma wszystko w dupie. <laughs> Dobra, muszę zamknąć ryj. O kurde! Ja czekam, aż coś powiesz.
Nie powiem nic, kurwa.
<laughs> Jak skomentujesz zaistniałą sytuację?
Nijak, kurwa. <clears throat> W sensie...
O nie! Chciałem wejść w zona i podałem. Brutalnie potraktowany Sean Frost. No nie. Zanark w polu. Jednak podał na zewnątrz. Podanie do Teskata.
Kurwa.
O! Jest laga do Erika. Udało mu się przejść obronę.
No, chciałem
Wchodzi w strefę i szykuje się. Jest jego popisowy spinning shot. To nie wejdzie. <clears throat> Kurczę, nie jestem w stanie one-shotować.
Ja, no ale patrz. No. Dobrze.
<laughs>
Złap to może knypie jebany.
Szkocik nie odebrał. Erik, bierz to! Nie.
Kurwa.
<laughs> Nie. O, jaki zadowolony z siebie Szkocik biegnie.
Niech go usuną w pełnej wersji tej gry, bo ja pierdolę przez to.
<laughs>
Jak on jeszcze dostanie swojego te Pegasus Shot i te inne, to przecież będzie...
O, trójpegaz, trójfeniks, przecież to będzie niebo.
Nie. Twój kreska, kurwa.
<laughs> O, generalnie to narracja jest taka, że Erik Eagle gra po prostu na narkotykach. Generalnie boska woda, ci, którzy oglądali Inazumę, to wiedzą, to po prostu mój Erik gra na boskiej wodzie. A, ty, to niezły Kazador. Ej, co jest? Chłop, co się teleportował. Biegniemy po tą piłkę.
No!
Uuu.
Ledwo co przyjął tą piłkę.
Ale brzydki faul ze strony Kevina Dragonfly'a. Dobra, bierz to, Sean. Nie no, masz to utrzymać. Perfekcyjnie. Nie, nie będziesz chciał tego bronić? Ej, nie mogę! Ej, nie zdążyłem strzelić Legendary Wolfem! O, czuję się oszukany.
Jak zwykle, jak się nie coś nie wychodzi, to od razu czuję się oszukany.
Czuję się oszukany.
Jakby co nie...
Masz <laughs> takie same prawo, żeby czuć się oszukany jak ja.
O Jezu.
Co?
No patrz na gdzie jest ten Frost.
Przecież Aitor był jeszcze ten, był jeszcze przed ten. Jest jeszcze Aitor stał. Nie przejdziesz. O kurde, przeszedł. I co, jeszcze bez faula? Kurczę, zdążę postawić tego kasla. Dobra. Essa, wssamy sobie moc i wormhole. Uff, już myślałem.
Aha.
A już się bałem. O kurde. Podanie do Ricardo Dirigo. Czy będzie przedłużał akcję, czy odda strzał? Przedłuża akcję. Czy Zanark będzie strzelał? Nie, również przedłuża akcję do Ricardo Dirigo, który oddaje swój popisowy strzał Fortissimo Foot. Technika specjalna w wykonaniu tego zawodnika. Czy przyniesie znaczące efekty? Mam wrażenie, że ten mur został ustawiony trochę zbyt późno, jednak wszedł save.
No czemu ci nic? Aha, bo safe. Aha.
I laga do Erika, który już się ustawił, jednak jego odwieczny adwersarz Aitor Cazador stoi mu na drodze, dlatego piłka została podana do Seana Frosta, który wchodzi w strefę i podaje do swojego kolegi z drużyny, jednak podanie zostaje przejęte przez Juda Sharpa. Bailong próbuje swoich sił w pojedynku 1 na 1 z Janusem, jednak piłka zostaje mu odebrana i podana prosto pod nogi Erika Eagle'a, który oddaje swój strzał. I Samgu Han, pomimo użycia swojej techniki płomiennego złapania, jest niestety wepchnięty do piłki razem z bramką. Siła tego strzału jest po prostu zbyt duża.
Dlaczego ten chuj istnieje? Dlaczego go ta ciężarówka mocy nie jebała?
Słuchaj, to jest pytanie, to jest jedna z tajemnic Inazumy. Na przykład, <laughs> no nie no, Aitor. O! Gabriel Garcia przejął piłkę od Erika Eagle. Nie no, ustawiajcie się. Czemu wy odchodzicie? Ewidentnie widać, że będzie składał się do strzału. Czemu wy odchodzicie na boki? Nie rozumiem czasami AI w tej grze. Jest ciekawe. Wait, a mogę... Dobra, użyjemy płomiennej fortecy. I ponownie. Wormhole. Ale to ojojoj, ojoj. Sejwik.
Jakim cudem?
To jest już czyste szczęście. No nie. O kurde. Smoczy cios. Fuck, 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 dobra. A, to zabolało. Na szczęście mamy...
No ale już koniec meczu!
Laga do Erika! I popisowy strzał. Jednak, no nie, to będzie dużo za mało. Zwłaszcza, że Samguk jeszcze ma swoją technikę. Jest to koniec meczu. Wynik zakończony 3-0.
Wszystkie bramki przez tego śmiecia znów po raz drugi kurwa dzisiaj, Boże. Nie bierz go, nie bierz go, proszę.
Dobra. <laughs> Rimaczyk, rimaczyk.
No pana bramki! Gówniarz.
<laughs> Dobra, czekaj, na innym stadionie może zagramy, co?
Nagrywasz jeszcze?
Tak, <laughs> nie pożegnałem się przecież.
Dobra. No to dawaj jeszcze jeden mecz, ale żebym miał jakieś szanse.
No to ja nie...
A, bo koniec nawet nie zmieniłeś.
No, zmienię go, jak będę miał okazję. Jak mnie sfaulujesz, to go zmienię.
No to mi do pierwszej połowy 5 bramek dojdzie, zając szczęście.
Oj, nie będzie tak źle, ale pięknie biegnie. Idol, idol, idol z Ameryki.
<laughs> Cwel z Ameryki bardziej.
Super Barrier, Sweeping Win.
Amerykański cwel. I przeze mnie po prostu to Dawaj.
<laughs>
<laughs> Widzowie, proszę. No widzowie! Ile on mi wytrzymałości, kurwa, nie? Już? Filip?
Wirujący Samguk tłumaczy wszystko.
No przecież przyszedłem!
O nie!
Dobrze.
Nie, nie.
Zatrzymać go, kurwa. Niech na czerwoną kartkę, do wyjebania go.
Moje busty. Czekaj, gdzie się teleportował Erik? Tam. Dobra. I uwaga, jest 10... O, save! Samguk zasejwował. Niesamowite. Kurczę, aż <laughs> się skupiłem. Sean Frost wymienia się 1 na 1 z Judem Sharpem, który postanawia użyć techniki piłki iluzji, którą efektywnie uda mu się...
Iluzja piłki, nie piłki iluzji.
O nie. Płomienna forteca. I wormhole. 783 punkty obrony, wystarczająco, żeby zablokować ten strzał bez większych strat. Podanie do Gokera, tak się chyba chłop nazywał. Suzette Hartland, Janus, a jeszcze między tam Icer chyba się nazywa typiara. No i jest nasz ukochany Erik Eagle, który oddaje strzał na bramkę. <laughs> Potężny spinning shot. No i Samguk próbuje zablokować ten strzał, udaje mu się to jednak <laughs> nie bez strat. Podanie ze strony przeciwnika. Dobrze, zatem podajmy do Icer. Niestety nie udało się. W sumie chciałbym Seana Frosta mieć w jakiejś akcji. Ej! <laughs> Podanie do bramkarza drużyny przeciwnej. Dobra, laga do Seana. No i się nie bawimy. Legendarny wilk!
To jest Alpha Sigma Lone Wolf. To generalnie to właśnie jest ten wilk. Legendary Alpha Sigma Skibidi Rizzler. Jak widać z połowy boiska wdupił elegancką brameczkę.
Aha.
Piękny. Piękny gol. Sean Frost też piękny. Oj, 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 agresywne podania ze strony przeciwnika. Na szczęście udaje się przerwać te pasmo podań i rozpocząć własne pasmo podań. Agresywne podania, które prowadzą w końcu do Erika Eagle, który oddaje strzał na bramkę, próbuje zostać zablokowany przez Aitraka Zadora, jednak piłka trafia w ręce bramkarza. Nie udało się tym razem, uda się następnym. Agresywne podania i bieg przez całe boisko w wykonaniu Kevina, który jednak postanowił podać nie wiadomo do kogo. I podanie zostało przejęte przez Z Heartland, która podaje dalej do Icer, do Janusa i piłka trafia znowu pod nogi Erika Eagle, jednak sędzia odgwizduje pierwszą połowę meczu. Mam wrażenie, że mogę być trochę opresyjny, jeśli chodzi o mój komentarz. Mam wrażenie, że nie możesz nic powiedzieć.
Nie. No bo ty to tu komentujesz, nie ja.
<laughs> Słuchaj, jesteś tutaj gościem specjalnym.
Bo się <clears throat> skupiam.
Dobra, nie no, Erik Eagle...
No to...
Zrobimy tak.
No mogę Szejka zdjąć.
Wziąłem go na prawe skrzydło. Nie jest już na szpicy.
To gówno to da. Aha.
Kurde, jak w powietrze ją wyrzuciło. Co jest?
<laughs>
Zanark bije kobiety.
No i dobrze.
Dobra, podanie do słodkiej pary. O kurczę, zostało przechwycone. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. I podanie w tył z tego starcia. Uwaga, czy się uda? Goker próbuje przechwycić piłkę, która jednak trafia do Zanarka. Zanark fauluje w polu karnym przeciwnika. Cóż za...
Ale na szczęście... Szkoda, że ten mnie nie sfaulował, kurwa. To fajnie by było.
Słuchaj, ja teraz staram się grać, żeby sfaulować jak najmniej.
Stary, Filip, mam pomysł.
No.
Daj Erika na bramkę i będę miał i będzie zajebiście.
<laughs> Słuchaj, mi się wydaje, że Erik bardzo dobrze się czuje w pozycji, w której teraz jest. Jako napastnik.
Ja nie. Ja nie.
<laughs> Ty się nie czujesz dobrze w pozycji, w której teraz jesteś?
Nie. Bo czuję się, jakbym był przez niego gwałcony.
<laughs> Ale ja będę musiał cenzurować w tym filmie. Dobra. A nie, chciałem powiedzieć laga do Erika, ale to Janus jest teraz na szpicy.
Dragon.
I chyba zostanie zablokowany przez Aitora Cazadora. Nie udało się to, ale to będzie śmieszne 23 damage'a. Samguk już ledwo na nogach stoi, ale jednak drużyna, nie wiem, kto tu jest gościem, a kto tu jest gospodarzem.
Ja chyba ja jestem gościem.
Kto zrobił lobby? Kto zrobił lobby? No w sumie jesteś gościem na odcinku, ale kto zrobił lobby?
Też ty chyba.
A, no to jesteś gościem. Dobra, w takim razie drużyna gości wymienia agresywne podanie, a w tym momencie nawet Zanark oddaje strzał na bramkę. Czy uda się postawić? Udało się postawić Castle, jednak było to zbyt późne. Bałem się przez chwilę, co tutaj się stało. Na szczęście udało mi się zastosować technikę Wormhole, która zneutralizowała strzał przeciwnika. Zatem podajemy dalej i gramy na prawym skrzydle. Erik, co prawda, nie gra już na szpicy, został zdjęty przez trenera na prawe skrzydło. <laughs> Okazało się, że wywierał bardzo zły wpływ na mentalność <laughs> przeciwników.
Że...
Do tego stopnia, <laughs> że w obawie o pozew trener postanowił go odsunąć <laughs> z gry. Jednak Sean Frost przy piłce strzela swoim popisowym, legendarnym wilkiem, który przebija się przez boisko przeciwnika niczym rozgrzany nóż przez świeże masełko i wbija się razem z bramkarzem prosto do bramki przeciwnika.
O kurwa. Nas mam, proszę, weź go zdejmij, kurwa, nie mam szans, ty wiesz co? Jak o tylko nie wziąłeś, <clears throat> to chociaż był jakiś remis, albo chociaż chyba wygrałem się są dwa razy, a tak to...
Dobra, czyli żądasz ode mnie, żebym zdjął Erika Eagle.
Tak. O, niech wciąga kurz, dobrze. Niech wciąga...
Dobra. Jak nie podoba ci się Erik Eagle. O kurcze. Chciałem odpalić Butterfly Trance, ale nie wyszło.
Nie, kurwa, nie podoba mi się, co on robi.
Czy ten Castle Wall... Dobra, ale przynajmniej moc sobie wciągnę z tego Castle Walla. No i Wormhole. Kevin Dragonfly oddał strzał, który jednak został kompletnie prawie że zniwelowany. Ej, nie, co to za podanie? Co to za podanie było?
Czy to będzie kolejny strzał? Nie, tym razem strzał padnie z nóg Zanarka. Czekaj. A, czy ja mam? Ile ja mam punktów? Nie widzę. Nie, złapię tu chyba. Dobra. <laughs> Dobra, masz.
Nie, weź, weź. No wy to proszę.
<laughs>
No właśnie.
Ale ja tak lubię Erika.
To tylko, nie wiem, gwałć się innych graczy na kedach może, co?
O, na rankedach Erik już nie będzie taki dobry. Nie no. <laughs> Jeszcze jedna, jeszcze jedna. I guess, że to by było na tyle w tym odcinku. I tak już długo graliśmy, zatem mam nadzieję, że się podobało. Nie wiem, czy się pojawi więcej Inazumy. Nie wiem, kiedy kończy się beta.
Nie pojawi się, bo ja odinstaluję, kurwa, przez tego jej do amerykańskiego sfera.
Zatem tak. Stay tuned. A zatem zobaczcie sobie inne serie na moim kanale i tam jakieś lajki, suby czy coś. Pamiętajcie i <laughs> siema.
Walnijcie w tego dzwona, kurwa!